Witajcie! Dziś pokażę dwie nowe zdobycze z giełdy staroci w Sanoku z osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tymi zdobyczami są dwie książki kucharskie z serii Biblioteczka Poradnika Domowego. Niestety no... Muszę zobaczyć w jakim... Pokażę wam, w jakim one są stanie. Otóż pierwsza zacznijmy od tej... Tej to jest najmniej przepisów. Jest to przepisy czytelników ciasta i ciasteczka, biblioteczka poradnika domowego. I jakby obliczam na kalkulatorze. Chciałem sobie stworzyć taką jakby te płyty, w sensie takie fizyczne kopie tego, te, tych filmów kulinarnych z tej książki. Wyszłoby dwadzieścia dziewięć dysków D V D, jakby się chcieli wiedzieć. I tak. I dzisiaj zobaczycie, jakie mam tu. Tu mam jakieś nazwisko. Z Iwonicza ktoś tam. Gdzie dziewięćdziesiąty szósty rok. I tu mamy Joli Helena Mazurek. Z Iwonicza dostała tak od Heleny Mazurek. Pani Jola dostała. Jakaś, nie wiadomo jaka pani Jola. Tu mamy jakby co spis treści. Tu są akurat książka z testami, jakby co. I mam na przykład tak, Baba Luksusowa. O, to jest o Lucyny Ciub-, Cicheckiej. Baba Rodzynkowa. No to już ze względu na wiek jest to zniszczona książka. Napisała Marta, wysłała Marta Rakoczy. Baba Smaczna to jest to. Autorem jest Iwona Karwecka. Babka Budyniowa. Autorem jest Wi-, Wioletta Śledzińska. Babka Cytrynowa. Autorem jest Teresa Miazgowska. Babka Górnicza. Autorem jest Ola Komarzeniec. Babka Grecka. Autorem jest Ewa Kobyla. Mm. Kurde. Co jest z tą książką? Ja nie mogę. I tu mamy babkę kawową. Jakby ktoś chciał sobie zrobić, ja może wypróbuję ten, czy to jest dobry. Ala to Polska napisała, wysłała go do redakcji. Babka Łatwa, autorem jest Wanda Pobłocka. Babka Marmurkowa, autorem jest Halina Stanisławska. Babka Prababci, autorem jest kto? Krystyna G. Jeśli pani Krystyna G, oglo-, która jest autorką tego przepisu, ogląda ten film, proszę pozdrowić od swoich bliskich i w-, proszę zobaczyć sobie mój prze-, moją wersję, jak ja to robię. Babka serowo-cytrynowa nawet jest.
Bachalina Szpindler. Babka Sylwestrowa, autorem jest Katarzyna Kasperczyk. I tu mamy keksy i pierniki. Keks bez tłuszczu, na przykład autorem jest Danuta Ulewska. Nie wiem, gdzie takie nazwisko jest, nie znam takiej osoby. Gdzie to jest? Czekaj. Keks łatwy, autorem jest Joanna Baranowska. Keks z owocami, autorem jest... Kto? Małgorzata Janowska. Nie mylić z prowadzącym o to samo nazwisko co Roberta Janowskiego z jakiej to melodii, który już dawno niestety nie prowadzi jakiej to melodii. Miodownik. Autorem jest Elżbieta D. Miodownik Alicji, autorem jest Alicja K. Piernik błyskawiczny, autorem jest Anna Kopysiewicz. Mirosława K. jest autorem sernika mojej ciotki. Tu jest jego zdjęcie. No toż tak, te dwie książki są niestety już zniszczone też ze względu na, bo ta książka ma dwadzieścia osiem lat, dwadzieścia trzydzieści lat ma prawie ta książka, to jest dużo starsza. Jakby co. Te książki są dziewięć osiem lat ode mnie starsze, o osiem dziewięć lat ode mnie starsze. Siepiernik z jabłkiem, autorem jest Helena Hanna G. Piernik złocisty, autorem jest Gabriela Handzel. Piernik z marchwi. O kurde. Sławomira jakaś tam. Sławomira Janiak. Makowce i ciasto z makiem. Tu masz Biskop z smakiem Ewy Kobyry. Ciasto makowo-białkowe Oli Durows... Duro... Co? Nie wiadomo, o co chodzi, czekaj. Durow... Durowicz, aha, Durowicz. Tu mamy ciasto makowo-grysikowe, autorstwo Violetty Michalak. Makowiec Sylwii, nie mówię o pani Sylwii, bibliotekarce ze starej szkoły. Sylwia Marcinek. Makowiec wykwintny autorstwa kogo? Ciekawe kogo. Irena Śmigielska. Strucla drożdżowa mm, Jolanty Mańkowskiej. Trójniak Anny Kopysiewicz. Mazurki. Mazurek Bezpieczenia to jest autorstwa stałej czytelniczki. Nie wiadomo, kto to jest ta stała czytelniczka. Mazurek Cygański pierwszy to jest autorstwa i Barbary Pawłowskiej. Miałem w klasie takiego, takiego chłopaka o imieniu w szkole średniej, takiego chłopaka o imieniu nazwisku Pawłowski. Nie był to ani Adrian, ani Bar... ani ten. Ani tam ktoś, tylko wolę nie mówić, już Patryk tam jakiś. Ten Pawłowski. Jeśli Patryk ogląda mój film, to proszę rozesłać mój film kulinarny. Będzie z tego coś robić, zawsze jakieś przepisy. Mazurek Cygański dwa to jest autorstwa Barbary Orłowskiej. Mazurek kajmakowy to jest, należy do Heleny Kozioł. Mazurek makowo-kokosowy należy do przepis do Renaty Ślusarczyk. Mazurek śliwkowo-orzechowy do Barbary Sowy. Nie mówię tu o Sowim Domu. Normalnie nawiązanie to jest tego, tej autorki do serialu, dzisiejszego serialu Disneya Sowi Dom. Nie wiem, czy ktoś was kojarzy Sowi Dom. Dużo osób kojarzy Sowi Dom. Dobra, w każdym razie. Super Mazurek tu mamy. To z autorstwa Małgorzaty Poznańskiej Kubiak. Placki tu mamy. Ciasto drożdżowo-uniwersalne Władysławy Kudalskiej. Ciasto mleczne to do Elżbiety Pietrzyk. Ciasto niedzielne do Ewy Kobyra, Kobyra. Elżbieta Jachowska wysłała przepis na ciasto różowe. Ciasto tarte przyszło do Janiny Sitko. Czy ona jadła sitko? Czy co? Nie, no nie, naśmiewałem się z czymś, nie mieliśmy na to wpływu, jakie ma nazwisko za bardzo. Ciasto z ananasem należy do Małgorzaty Sandomierskiej. Czyżby ona mieszka w Sandomierzu? Ciasto z dżem do Elżbiety Lewartowskiej. Gałąź. Danuta Kozień. Mafiak. Maślak, nie Mafiak. Maślak Moniki Muchy. Placek cytrynowy Heleny Kozioł. Placek majonezowy dla Doroty Pietrzak. Placek szampański Katarzyny S. Placek szwedzki Ewy Masłowskiej. Placek śmietanowy Barbary Sowy. O kurde, znowu ten Sowi Dom mi się w mojej głowie siedzi Sowi Dom, ta luz. Ta luz i te król i te sprawy i ta Ida, co wiadomo. Kurde. Mi się to przypomina zawsze, jak słyszę jak ty Sowa, to mi się albo ten kucharz Robert Sowa przypomina, bo ten serial Disneya Sowi Dom. Placek Trudy. Co to ten placek Trudy? Wanda M P. Placek włoski. Kogo? Ciekawe kogo. To dość trudne przed Renaty Ślusarczyk. Placek z kruszonką należy do Barbary Pawie Pawlaty. Puszek Elżbiety Stachnik. Zebra Renata R. Przekładańcy. Ciasto z budyniku Bożena Głowacka. Napoleon mamy Ireny. O Jezu. U mnie w pracy się mówi do takiego jednego Ilka Irena. Pewnie kojarzycie tego Ilka. <laughs> Ilka takiego w okularach, taki, takie siwe włosy.
Co on mówi, że wylecę w powietrze. <laughs> Że wylecę niby w powietrze. Dobra, okej. Dobra, i tego to. Małgorzata Janina Kula, Palestyna. Sabina Karczewska, Pocałunek mu... Pocałunek Murzyna należy do Dagmary Berlin. Radomianka do kogo? Iwona Bogucka. Rolada Beaty, Beata Mienianowska. Skąd się tyle tych nazwisk biera? Rolada Orzechowa, Tededa Wojciechowska, Stefania Ewy Kobyry, Wianuszek Gdański, kuchareczka jakaś, nie wiadomo kto. Nie będę tu drążył tematu, bo to nie dowiem się raczej, kto to napisał. Wieniec Małgorzaty Kazimierskiej. Serniki ciasto sen, co tu mamy? Ciasto Hari. Szalena Szpindler. Ciasto serowo-makowe należy do... Kogo? Ciekawe kogo? Teresy Burak. Ciasto serowo-makowe do... Nie wiem kogo to jest ten przepis. Irana Śmigielska. Iza, U, Izaura. Kogo to jest Izaura? Helena Drożdżowska. Pascha jeden. O, coś na Wielkanoc będzie. Elżbieta Krysiak. Pascha dwa. Ciekawe, czy to by było dobre. Stara czytelniczka. Sernik gotowany. Barbara Kurkiewicz. Sernik kapłański. Barbara Kurkiewicz. Sernik tradycyjny należy do Elżbiety D. Przepis. Sernik wiedeński, stara czytelniczka. Sernik z polewą, tu mamy Maria Mazurkiewicz. O Jezu, znowu się rozpada. Kolejna rozpadająca się książka. Takie, te książki z giełdy staroci to zawsze takie rozpadające się są. Szarlotki ciasta z jabłkami. Jabłecznik Elżbiety. Marta Rakoczy. Jabłecznik włoski. Anna Mastońska. Jabłecznik z bitą śmietaną. Jezu, znowu rozpad... Znowu się tu rozpada kartka. Małgorzaty Łętki. Nie, bo to, to dość trudny przepis. Danuta Apanas, Apanasowicz. Szarlotka japońska stara czytelniczka. Szarlotka Krysi. Iwona Bogucka. Szarlotka wyborna Barbara L. Tarta jabłkowo-migdałowa. Renata Świtalska.
Tort Brzdąc. Kogo to jest ten Brzdąc? Barbara Kurkiewicz. Generał. Magdalena Majewska. Torcik śmietankowy. Mm, Ola Durowicz. O, moja siostra też ma na imię Ola. Nazwisko na literę Z. Jak znajdziecie mnie na, na Facebooku, to można wpisać, wystarczy wpisać albo Kacper Tapcel, albo Kacper Zerycki. Znaczy, no ja tam wolę nazwać, bardziej mnie szukać jako tak, Kacper Tapcel. Choć mogę też sobie podać prawdziwe nazwisko, nie tylko wymyślać niki. Na Facebooku to sobie poprawię na Kacper Zerycki, bo tak się nazywam. Tort kolorowy. Irena Szymańska. Tort marcepanowy Tomasz Stanisława Raciborska. Tort prezydenta. Katarzyna Żmuda. Tort Zachera. O, to to u pani Lodzi robię to przecież. Jeśli Kamila ogląda ten film, to wiecie, że pani Lodzia robiła ten przepis. Pamiętacie panią Lodzieka? Panią Lodzieka, kurde. Anna Borowa to, to właściwie robiła, ale też u pani Lodzi był ten przepis robiony. Nie znam, to jest inna wersja, znaczy nie ta z tej książki akurat, tylko inna wersja była robiona. Tort śliwkowy to robiła, wymyśliła Danuta Surowiecka. Winiec wiedeński, tu mam autor Małgorzata Kazimierska. Ciastka i ciasteczka, co my tu mamy? Babeczki z indyk, budyniem i owocami. dziewięćdziesiąty piąty przepis. Magdalena Parela. Bajaderk jakaś Izabela, nie wiem jaka Izabela znowu, nie dowiemy się. Bezy czekoladowe, kurde, bezy czekoladowe nawet są. Ewelina Gola. Ciasteczka ryżowe Ewa Pytlik. Ciastka z dziurką. Janina i Małgorzata Kula. Faworki. O, kolejne rozpady. No mamy roz... smutna wiadomość dla fanów książek. Jak to? Faworki chyba? Dobrze. Ewa Skalska. Krajanka. Renata Bargiel. Krążki. Bożena Szczepańska. Kudłacz. Krystyna Szojda. Makaroniki. Joanna Jączek. Papatacze. Um, Jolanta Glapi, Glapińska. Pączki. Ewa Skalska. Pączki szybkie. Hmm, kto napisał te pączki szybkie? Al Arleta Zamroczyńska. Rogaliki Lucyny. Lucyna Danoko. Moja ciocia, moja matka też ma na imię Lucyna. I ma pewne sławne nazwisko na W, którego tu nie będę przytaczał. Domyślicie się o kogo, takie sławne. To nazwisko miał też pewien piosenkarz, który niedawno zmarł. O imieniu Tadeusz. I ta Lucyna, której nie będę przytaczał wam nazwiska, pracuje w nadleśnictwie Rymanów. Jak ktoś chciał wiedzieć. Rogaliki z powidłami. Krystyna Domagała.
Rożki serowe to napisała Zofia Stępień. O, moja babcia też ma na imię Zofia. Od której dostałem te książki, pięć książek łaski, tylko ona się nazywa, ona ma inne nazwisko na S. Którego widzieliście w filmiku pocztówka z tym nazwiskiem, jej adresem starym. Rożki z masą orzechową to napisał Ireneusz Winnicki. Sam Irka Inek W, ale nie będę wam tutaj nazwisko na W, bo nie można, bo jest RODO. Rurki, stara czytelniczka, serniczki Jolanta Czerwińska, stożki maślane wyborne. Kto napisał w ogóle? Nie wiadomo kto. Nie wiemy, kto wymyślił te stożki maślane wyborne. Pianuszki waniliowe napisała Joanna Kwiatkowska i ziemniaczki Magdalena Mary, Parel. Parel, no. I tu mam spis treści, to już nie będę was dalej dołował. Kolejną książką to jest troszkę tu obrwana cena. I teraz pokażę wam, co mnie zaskoczyło. Ten rękopis taki fajny. Helena Mazurek i jej adres. Ktoś kojarzy Martę Golec? Ktoś kojarzy ją? Jeśli ogląda ten, co sprzedał te książki, to proszę namierzyć, gdzie jest ta Marta Golec, bo nie wiadomo, czy jeszcze żyje ta Marta Golec. Tu mam drugą książkę, jest to Przepisy czytelników, część druga, lato. W niej jest sto dwadzieścia, czyli ja obliczyłem, że wyszłoby trzydzieści płyt po cztery przepisy na jednej. Jakby ktoś był zainteresowany tym filmem, taką fizyczną kopią tego filmu, to sobie też zrobię. Ja była zainteresowana jakąś fizyczną kopią z tego. Tu mamy przekąski, na przykład yy, buraczki Violetta Jędrzejczak, chleb zdrowia Jerzy Rutke, jaje z wędzoną rybą Anna Borowa, kaczuszki z jaj Ewa Krzymowska, musztarda z pomidorów Dorota Kozień, kolejna Dorota Olszewska, ozorki w galarecie. Muszę kiedyś ciekawe, czy to by było dobre, ja nie wiem, czy bym to jadł. Pasta warzywna, Teresa Michalska, pasta z jaj Sławomira Gawłowska, pasztet z pieczarek Joanna Jaroś, pikantne, pikantna pasta serowa Renata yy, Kakurlenia. Przechodzimy też kolejna zniszczona książka, to jest na wiek. Pomidory i inaczej Barbara Kuźniar, Maria Bujak, pomidory nadziewane, Rolatki z szynki Dorota Olszewska, ryba po grecku Anna Borowa, sałatka jeżyniowa, jeżynowa inaczej Magda Chmielowiec, sałatka letnia Anna Jerzyk, sałatka z fasolki Stanisława Plichowiec, sałatka z groszku Renata Dubiel, Sałatka z gruszek Dorota Łabinowicz. Sałatka z kalafiora Wiesława Mała. Surówka z jogurtem Magda Chmielowiec. I ta sama autorka też zrobiła surówkę z pomidorów. Tuńczyk cytrynowy Dorota Łabinowicz. Chleb nadziewany twarogiem Małgorzata Janowska. O. Omlet hiszpański Lidia Gwardik. Znam jedną Lidię o nazwisku na S, którego nie ma jeśli pani Kasia, która kazała mi robić kanał kulinarny, ogląda mój kanał, zachęcam ją do jeszcze częstszego oglądania moich przepisów, bo na to wszystko będzie robione. Może nawet kilka przepisów tego zrobię, może wypróbuję, czy są dobre. Pieczarki nadziewane jeden, Tomasz Czyżewski. Mm, pieczarki nadziewane dwa, Anna Borowa. Pieczarki nadziewane trzy, też Anna Borowa. Dużo z tych Anny Borowej. Mamy też znowu pieczarki w cieście, pizza tej samej autorki. To co mamy? Pomidory nadziewane, Barbara Kuźniar, Iwona Malon napisała, wysłała pomidory smażone, seler w cieście Barbara Kurlenia, Agata Lis, selery po włosku, racuszki z jabłkami, Renata Kurlenia, Emilia Ko- o, Regina Choinka. Czy ona spadła z choinki? Barszcz z wiśni, chłodnik, chłodnik z serwatki, Emilia Kozanecka. Mm, to tu jeszcze w tej książce jest. Flaczki z jarzyn, jagodowa. Pokażę coś jeszcze. Sporów na przykład Zofia Stępień, gołąbki Wojciech Zakrzewski, kotlety z jaj Wioletta Jędrzejczak, kotlety z bryndzą Edyta Hawro, kotlety z kapusty Wioletta Jędrzejczak, papryka nadziewana ryżem Ewa M. Bilińska. Nie wiadomo, co znaczy ta Ewa M. Bilińska. Pupilaw. Co to jest ten piław? Pilaw jakiś, nie wiem, co to jest. Stara czytelniczka. Racuł z kapustą Wioletta Śledzińska. Wermiszel z rodzynkami. Czytelniczka z Rybnika. Zapiekanka serowo-jabłkowo-ryżowa Ewa Nadobnik. Zapiekanka naleśnikowa Grażyna Gaczkowska. Zapiekanka Nany. Czytelniczka z Rybnika.
Zapiekanka Jolanta Kacprzycka. Fasola z kiełbasą Anita Piasecka. U mnie w Woli, u mnie w pracy, znaczy jest taka terapeutka, jest taka terapeutka o imieniu An Aneta, znaczy. Pani Aneta, a Anita to była dziewczyna Luz w serialu Sowi Dom. Znowu skojarzenie z Sowim Domem tu mam. Czyli jeszcze użyto imienia Anita, zanim było, to było, to robiło, oni to robili zanim to, ona to robiła, zanim to było modne. Frykadelki w sosie grzybowym Wioletta Średzińska, klopsiki w kwaśnym sosie Ewa Smaga, Kuczar, kurczak pieczony panierowany Halina Cierlik. Co tu ma? Kurczak pikantny Maria Gwiazdowska. Kurczak po polsku. O, polska kuchnia. Stała czytelniczka, a Wiesława Ul Uljasz. Kurczak po turecku. Kurczak w sosie winogronowym Magda Chmiech... Chmielowiec. Co to jest to Chmielowiec za nazwisko? Makaron z parówkami Maria Bujak. Polonezy Marzena Kolanko. Potrawka Zofia Orłowska. Pulpeciki Teresa Michalska. Rolatki z kapusty i mortadeli. Co tu mamy? Mirosława Krzynowska. Sos mięsno-warzywny. Renata Kurlenia. Moja nauczycielka niemieckiego w podstawce miała na imię Renata. Jeśli pani Renata ogląda mój film z niemieckiego, proszę rozesłać mój przepis na moim kanale wszystkim waszym nauczycielom z zespołu szkół tańcu. Zraziki z mielonego mięsa. Lidia Gwardiak. Zrazy z parówkami Renata Dubiel. Coś słodkiego. Ak awaryjne jakieś ciasto. Jolanta Mitos, baba luksusowa to robiła Lucyna Cichecka. Babka Gogo. O kurde, to jest ta babka Gogo? Ciekawe, jak to się robi. Barbara Sowa. Babka kryzysowa. Małgorzata Fonfara jakaś. No tak. Muszę niestety dokończyć ten film. Mamy tu jeszcze babkę puchową autorstwa Ewy Pluskwy. Babkę twarogową Renaty Kurleni. Bananowiec Urszuli Wysokińskiej. Falę Dunaju Violetty Gorzkiewicz.
Yy, jabłecznik na biszkopcie Renaty Cisłowskiej. Kefirowe Tatiany Wojciechowskiej. Co tu jeszcze jest? Kurde. Kokosowe cudo. Lodowiec tak wygląda. Znaczy kokosowe cudo to, to, to są Marzeny Kwiatek. Mam terapeutkę panią Marzenę jakby co w ośrodku. To kawiara Tatiana Wojciechowska. Lodowiec Justyna Kołacz. Łatwy jabłecznik Elżbiety Szymury. Makowiec z jabłkami Mirosławy Krzyżanowskiej. No i placek bezowy Małgorzaty Koniecznej. Placek cytrynowy Heleny Kozioł. Placek królewski Mirosławy Krzyżanowskiej. Placek z jabłkami i bezą Doroty Mstowskiej. Anna Muchyńska, placek ze śliwkami. Joan, Jolanta Kacprzycka, placek z owocami jeden. Placek z owocami dwa. Grażyna Pawluk. Placek z wiśniami Małgorzata Zagrabska. Przekładaniec kawowy Ewa Kobyra. No i tu mam prawie wszystkie te przepisy. O kurde, się zapomniałem czegoś. Zapomniałem tu czegoś, czekaj. Aha. Tego właśnie. Żelada serowa, kto napisał? Ewa Krawczyk. Nie będzie zmarłą artystą Krzysztofem Krawczykiem. Szarlotka Tutti Frutti Jolanta Strojna. Grzybki Mieczysława Bernat. No i tu mamy Karpatka Doroty Pietrzak. Koperty z jabłkiem Małgorzaty Zagrabskiej. E, to też kuleczki kawowe Krystyny Koniecznej. Non plus Ultra Danuty Koziej. Orzechowe ciasto Danuty Koziej. Pierożki z jabłkami Jolanta Frydel. Mm, Piwoszki Sławomir Janiak. Rogaliki drożdżowe Danuty Jaśkowiak. Z pianką ciasto, takie oto ciasteczka Barbary Kanik. Gruszki w polewie czekoladowej Anny Ciesielskiej. Koktajl warzywno-mleczno-owocowy Magdaleny Pareli. Krem ze śmietaną Stała Czytelniczka. Kwas chlebowy Regina Choinka. Melba Grażyny Pawluk. Mrożona babka Wioletta Śledzińska.
Napój cytrynowy, tu mamy Sławomir Janik, napój odżywczy Teresy Sobolewskiej, piwo imbirowe Kinga Kowalska, pącz owocowy Agata Lis, sałatka owocowa Wiesława Nowak, Bambo Justyna Kołacz, Bezpieczenia teraz jeden Krystyna, jak to było, Leśniewska, Bezpieczenia dwa Małgorzata Gądek, Bezpieczenia trzy Irena Maciejewska, Bezpieczenia cztery Edyta Salsałek i ostatni truskawkowy Beata B. Błoniarz. I to tyle przepisów. Pa. Następny vlog już wkrótce.